I raise my flag, down my clothes. It's a revolution, I suppose. We're painted red to fit right in. Whoa. I'm breaking in and shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Gothic 3. Ja jestem Robin Skateboard, no i jak zawsze ruszamy do przodu. Jak widzicie, tam jest stolica. <clears throat> Otoczona magiczną barierą, ja tutaj muszę się rozgadać, przed chwilą wróciłem do domu. No i w ogóle zobaczymy, co w tym odcinku się nam uda zrobić. Ten kuferek jeszcze nie został otworzony przeze mnie, jakim cudem. Mogłem go przegapić. Nie, no chyba już braliśmy taki, znaleźliśmy, znaczy otwieraliśmy. Coś mi się wydaje, że chyba save'a gdzieś wcześniejszego jakiegoś wczytałem przez przypadek. No, srowe jaja. Chwila, jeśli będą wilki za wieżą, to znaczy, że save'a pomyliłem. O, ale zginęły. Nie, no to znaczy, że wszystko ok. Czy coś w wieży mamy? A, zawalona wieża, nic w niej nie ma. Okej, ludziska, w tym odcinku chciałbym dobić jeszcze poziom. Chwila, który my już mamy w ogóle? 11. Jakbyśmy bili 12, bym był bardzo rad i szczęśliwy byłbym, ponieważ byśmy mogli nauczyć się ostrzenia, o ile się nie mylę. Chyba że będziemy musieli kowalstwo na wyższe wbić. No świetnie, sorry za te ściny, ale to nie moja wina. Tylko gotikowa, niestety się jeszcze wczytuję. Oczywiście chcę przejrzeć jeszcze tutaj okolice, tu są orkowie, więc może nie będę do nich tam łaził, podchodził. Zobaczymy to miejsce. Tutaj jest jakaś jakby spalona chata stoi, jakieś dziwne tutaj miejsce. Chyba tu nic nie ma szczególnego. Może jakaś skrzynia w domu została spalona? Zaraz się okaże. No, Bezi oczywiście się ślizgać zaczął. Okej, już działa. Coś tutaj drze się, że tak powiem. No, są krwiopijce, które mnie mogą zatruć. Jak ostatnio mnie zatruł jeden cwaniak. No i trochę miałem, nie powiem, że prawie zginąłem. Okej, w którą stronę by się udać? Dobra, idę tędy. No matko, ile ich tu jest. O, jakiś wilk mnie zauważył. Biegnie na mnie cała wataha. Dobra, F5. Wow, tyle wilków. Zobaczymy, czy się uda. Czekajcie, biegną na mnie. Tak, do mnie przybiegły. No dawaj, wilku. Wow, ile ich tu jest! Tu będzie ciężko. Czuję. Dobra, krótkim. A, dałem się dziabnąć. Okej, tu jest tych wilków cholernie dużo. Czy ja dam radę je zabić? Okej, jeden wilk. Teraz tam, z tyłu. Bezi, dawaj tego wilka. Okej, jeden wilk. Jeszcze jeden za chwilę. Czekajcie. Ała, dostałem. Kurde, ale one gryzą cholernie mocno. Dobra, jest ten. O, jak mnie podeszły cwaniaki. Mam nadzieję, że nie zginę tutaj zbyt szybko. Szkoda, że one się tak rozpraszają. Ała! No i umarłem prawie. Czekajcie, nie no, nie może... <gasps> Jeszcze krwiopijca. Och mój Boże, ile ich tutaj jest? Ludziska. Czy ja dam radę jakoś to przeżyć? Czy tora, muszę z mięska się wyleczyć. Chyba uciekać jednak. Lepiej dać nogi za pas. Mimo że mamy takie dobre tutaj, że tak powiem, ochronę przed obrażeniami. Czy mogę założyć drugi pierścionek? Chyba niestety. A nie, mogę. O, super. Zawsze więcej wytrzymałości. Okej, więc biegniemy, Bezi, biegaj! Szybciutko. Cholera jasna.
Czy mi się uda w ogóle któregoś machnąć? Okej, dziabnąłem jednego, ale już drugi mi je oddał. Okej, i do tyłu. O, super, udało nam się jednego zabić. Okej, do tyłu i oddajemy. Okej, kolejny padł. Chyba to jest najlepsza taktyka na nie. Fuck, będzie nie ślizga się mi tylko teraz. O, kropijca mnie tu przyatakował. Nie chciałbym dostać od niego damage'u. Miał tylko problem. Okej, wilk dostał. Znowu, okej. Tego krwiopijcę by wypadało zabić. Okej, kolejnego wilka. O, żeby mnie nie dziabnął, właśnie. Ała! Nie, nie, krwiopijca! Już się szykował na mnie, widzieliście cwaniaka? Tutaj żądłem. O, cholera. Okej, wilka. Teraz wilk zginie. Okej, i krwiopijca już prawie też zginął. Fuck, i mnie dziabnął. No i teraz mam przerąbane zdrowo. Czekajcie, szybko, inwentory. Fuck, spada, spada, spada. Nie, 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 weź, bi, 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 bi. Fuck! No nie, naprawdę? Bezi, jak ty to zrobiłeś? Dlaczego zginąłeś? Jakim cudem i jakim prawem ja się pytam? Nie wierzę, przecież to było... O, fuck. Widzieliście jak chamsko? Boże, no po prostu zabiłem wszystkie wilki i mnie wykończyła trucizna, bo Bezi nie zdążył się napić, oczywiście, mikstury, no i padł trupem, cholera. Tak myślałem, że się skończy przygoda z krwiopijcami, z wilkami. Nie, jednak poziom średni jest za trudny jak dla mnie. Myślę, że na początek gry lepiej dać sobie niski poziom trudności, żeby nie mieć problemów na początku, a potem sobie zmienić na średni. O, te wilki tu przybiegły. A potem sobie zmienić po prostu i tyle, bo kurde, to jest jakaś, widzicie, masakra. Jeszcze żeby wilki tak mocno gryzły, no co jak co, no. Ale wilki? Okej. Okej, te wilki tutaj, cwaniaczki. Dobra, jakby się udało dziabnąć tak większość, no ale widzicie, że one są strasznie uparte. No i już zginąłem. Dobra, nie. Poziom trudności łatwy, dziękuję. No. I teraz mogę grać. <laughs> Nie, naprawdę, na początek sobie dam łatwy. Potem będziemy się bawić w trudniejsze, spokojnie. Po prostu ja nie mam nerwów, żeby się tutaj męczyć. Ja chcę tą serię ładnie, fajnie nagrać, a nie żebym ja ginął w każdym odcinku po 10 razy, żebyście wy ciągle musieli patrzeć na ekran logowania, ładowania, znaczy logowania. <laughs> Bo to jest strasznie męczące, naprawdę. Ja nie mam frajdy wtedy z gry. Gdy po prostu ginę tyle razy, to mi aż się odechciewa grać. Dlatego zmienię teraz na niski. O! Chyba zmieniły zdanie co do mnie i pobiegły z powrotem. Ale tych wilków jest. Dobra. Może staną się mniej agresywne czy coś. Nie no, po prostu to jest straszne. To jest za dużo do zabawy. Okej, krwiopijcę mogę zabijać. Teraz, skoro już. Tylko żeby mi żaden... Tamten z boku mnie będzie chciał teraz pewnie atakować. Okej. Wow, na hita? Naprawdę to aż taki jest łatwy? <laughs> Łatwy jest aż tak łatwy? No co wy, niemożliwe. Idę zobaczyć na tych wilkach. Czekajcie, bo one się gryzą z czymś tam. Co one zagryzają właśnie?
Coś zagryzły. Kogoś zagryzły. A nie, dzika zagryzły. Okej, wow, ale mi przycięło grę. Wow, te wilki są już teraz aż tak łatwe. Nie, no dobra. W sumie poziom trudności... Kurwa, gro. Przepraszam bardzo. No, dziękuję. Bezi, że się odciąłeś. Czyli co, poziom trudności między łatwym a średnim to jest aż tak wielka różnica? Wow, kurde, nie mam pytań, to jest aż niemożliwe. Dobra, krótkimi. Nie, no po prostu masakra, jakim cudem? Aż taka różnica? Kurde. Nie no, mogliby jakoś zbalansować trochę te poziomy trudności, bo łatwy jest za łatwy, a trudny jest za trudny. Znaczy średni jest za trudny, a łatwy jest zbyt łatwy. Spójrzcie, na dwa hity wilk. To jest jednakowoż trochę przesada. Znaczy w sumie może w prawdziwym życiu to i tak może być, że jeśli ciachniesz jakieś zwierzę dwa razy, to po prostu zginie, tak? Ale mimo wszystko to trochę zbyt łatwe, jak dla mnie. Chociaż w sumie... Co ja się będę martwił? Teraz zaekspimy, teraz się pod ten, a potem będziemy sobie na średnim mogli biegać. Bo niestety no początek gry jest, jak sami widzieliście, na tym średnim zbyt trudny. Bynajmniej dla mnie. Ja nie potrafię grać w tą grę, także wybaczcie, <laughs> że to może być trochę... O, chyba mamy jakichś cwaniaczków, którzy chcą mnie rozerwać na strzępy, jak sami słyszeliście. Oczywiście I don't give a fuck i zbieram sobie co trzeba.
Ani kroku dalej.
No ani kroku dalej, fajnie. Słaby bandzior. Kim ty jesteś w ogóle, cwaniaku? Okej, oczywiście zginął i poleciał hardkorowo daleko. Okej, ja się zasłonię tarczą, żeby nie dostać obrażeń. Okej, kolejny bandzior. A, jeszcze w tym odcinku postaram sobie wykuć nowy miecz. A, bo ten bandyta tu jakiś lepsiejszy jest. Okej, pierwszy bandyta. No, teraz mogę grać, a nie o groźny bandzior. To może groźnego będzie lepiej załatwić teraz. A co te bandziory tu robiły? Czy to są ci od Ortegi? Sam nie wiem. Okej. Na szczęście teraz jest o wiele lepiej. Nie no, bez pytań, po prostu teraz mogę grać. Kurde, a nie, wtedy taka męczarnia to była, że szok. Okej, mikstury, tutaj ognisko jest, to za chwilę sobie zrobimy. Mieczyki, oczywiście niestety mieczy nie będę mógł jakoś nosić, bo są zepsute i się nie da niestety naprawić zepsutych mieczyków. Okej, chodźmy do ogniska. Zrobimy sobie nasze mięsko, które zebraliśmy teraz. Dużo go będzie prawdopodobnie, o ile się nie mylę. 30, wow, to rozumiem. 30 mięska, od razu lepiej. Okej, Bezi, czyli jest dobrze. Nawet bardzo dobrze, rzekłbym. Przydałby mi się nowy miecz, tak? Jak wspominałem, już mówiłem, nowy mieczyk nam się przyda. Chyba ci bandyci tutaj sobie po prostu siedzieli. I tyle. Tam na dole jest morze i plaża, na którą nie zejdę niestety tutaj. W ogóle śmiesznie tutaj jest to zrobione, ta pierwsza lokacja. Ta plaża tak niska, a tutaj biegamy. I tam, o, tutaj już jesteśmy. Tutaj ten teren nie jest jakiś super wielki. Okej, tego wilka na pewno trzeba załatwić. Nie wiem, co ty tu robisz, cwaniaczku. Okej, krótkimi go. A, dobra, to było łatwe. Nie, teraz to jest o wiele lepiej. Matko, teraz to mi sprawia przyjemność nawet ta gra, bo nie muszę się bać głupiego wilka aż tak bardzo. A nie jak wtedy z głupim wilkiem mogłem mieć ogromne problemy, a teraz widzicie, że chociaż mogę grać jakoś, nie?
Super, naprawdę, teraz będzie lepiej. Nie, naprawdę, póki co, drodzy moi, to... O, płochliwy jeleń, właśnie te muszę zabijać. Teraz można grać w sumie. Nie, wtedy było zbyt ciężko, jeśli chodzi o to. Okej, więc co? Długi mieczyk wykuwamy, zaraz się okaże. Będę musiał chyba uzbierać jeszcze pieniążków, niestety. Troszeczkę więcej. O, jest skrzynia. Okej, co to za skrzyneczka? Kuferek? Okej. Woda, ognista strzała, mikstura, marchew, czarny robar. Okej. Przydałoby się pozabijać jakichś orków. Przydałoby się odbić Cape Dun, co chyba zrobię. Skoro jestem na niskim poziomie trudności, powinno to wyjść o wiele lepiej. I jeśli odbiję, zdobędę dużo pieniążków i dzięki temu będę mógł wyposażyć się w lepszy ekwipunek. Co oczywiście sprawi to, że będę mógł szybciej przejść, że tak powiem, na średni poziom trudności. Przydałoby się pozabijać te jelonki płochliwe, ale niestety z nimi mogę mieć małe problemy. Z łuku niedobrze strzelam, a tych jelonków tutaj... O, chodźcie jelonki! Czemu nie mogę was dogonić? Jesteście zbyt szybkie. Cholera. Dobra, to może postrzelamy. Może jednak któregoś upoluję. A, bo to są jelenie i ich płochliwe jelenie się zebrały. Okej, tego jednego powinno zabić. Albo i nie. Snajper! Tuż, kurde, będzie słabo. No nic, strzelę sobie gdzieś tam strzałą. No i niestety, że 0 expa, więc nie trafiłem. Chodźmy, zobaczymy, czy ten kowal będzie miał długi miecz. Bo ktoś pisał, czy chyba w Reddock, chociaż sam nie wiem teraz w którym miejscu. Dobra, buntownicy mnie lubią na szczęście, więc okej. Już mnie polubili z powrotem, więc fajnie, lubię, że... Znaczy fajnie, że mnie lubicie.
W końcu i tak cię do tego zmuszą.
Tak, tak, zmuszą mnie. Nikt mnie do niczego nie zmusi. Yeah! Kowal, pokaż mi swoje towary. Chyba że moi widzowie mnie do czegoś zmuszą.
Pokaż mi swoje towary.
Mam nadzieję, że nie będą. Haha, półtora ręczne i rubinowe ostrze.
Pewnie. Nie miło się z tobą gada.
Fuck this shit, czyli nie ma, ale mogę u niego sprzedać niepotrzebne rzeczy. Długi miecz, ale niestety zużyty, więc nie będę miał z niego pożytku. Wszystkie zużyte bronie, no od razu najlepiej sprzedać, bo dobra, pałki również.
Przestań.
A, łuk. Okej, no przecież zwyczajny łuk, zużyty łuk. Ogłuszacz, dobra, tu mogę bełty. Kusza, zwykła kusza, ciężka kusza.
Tak, pewnie.
Może kuszę, jakbyśmy zaczęli sobie nosić w sumie.
Nie miło się z tobą gada.
Dobra, kolczasta pałka na pewno. Wow, co to za kostur? Okuty kostur. Walka kosturem, ale ja kosturem nie chcę się posługiwać. Okej, kilo będzie spoko. Dołóż złoto, handluj. Tak, dołóż złoto, handluj. Dobrze kliknąłem, tak? 6000 mamy, 6800. Okej. Kowal mnie lubi. Lećmy do Reddock. Inwentory, czekajcie. Nie, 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 nie chce mi się biegać. W sumie może by i był jakiś exp po drodze, ale już trudno. Dobra, Reddock do buntowników. Magiczny tamburyno, graj, będzie graj. I poszedł. O to chodzi. Dobra, siemano. Witajcie buntownicy. Jestem u was. Chwila. A ty masz w ogóle jakieś, Gelford? Pokaż mi swoje towary. Czy ty coś masz, cwaniaczku?
Pokaż mi swoje.
A on ma tutaj ode mnie dużo rzeczy, ale on ma różne... Ło, zbroja, 190 kafli. Ja cię, w życiu tego nie będę mieć. Ale my aktualnie nosimy... Który pancerz? Chyba ten. Lekki pancerz. A to jest pancerz buntownika zwyczajny.
Okej, więc na razie mnie nie stać na nic, jestem biedny póki co. A spokojnie, moi drodzy, pieniążki pieniążkami. Handel całkiem dobrze mi idzie w grach, także myślę, że będziemy bogaci później. Na razie trzeba sobie... O, mój rudy przyjaciel, witaj. Ale on jest seksowny, czekajcie. Kocie, chodź do mnie, ale dzisiejsza noc należy do nas. Yeah! <laughs> Nie, oczywiście takie głupie żarty, tak? Dobra, lećmy w takim razie jeszcze tu pohandlować z cwaniaczkiem, który nazywał się, już nie wiem sam, Marlo. Marlo di Cantare. Czy ty tu na wybrzeżu jakieś miejsce? Pokaż mi swoje towary. Tobie fajnie się sprzedaje prawdopodobnie te mieczyki i te puchary za dość dużą cenę. Okej. No, całkiem spoko cena, myślę, że to jest. No, jakieś kły. Zęby. Dobra, zęby też. Magiczną rudę zostawimy. Czarny robar, chochle, masz chochle, nie wiem po co mi chochla, szczerze powiedziawszy. Czy coś jeszcze? A właśnie, mam dużo czarów, które warto by było opchnąć. Leczenie trucizny może zostać, leczenie choroby również. Innych sprzedamy. Kula ognia, nie wiadomo się kiedy przyda. Terror. Przenieść chorobę to nie. Sen, snów za dużo. Oswojenie zwierzęcia może zostać. Przywołanie zwierząt. Mag nasyła na cel okoliczne zwierzęta. To jest ciekawe. Ale to mam dwa, więc sprzedam jedno, co by tutaj oszczędności. Maga otacza aura strachu, z którą radzą sobie jedynie najsilniejsi przeciwnicy. Dobra, strach wywalmy póki co. O, 1000 złota, dołóż handluj. Pięknie, 7 kafelków mamy, prawie 8, dobra. To co, na dół hyc. My oczywiście mamy tutaj akrobatykę na ultra wysokim poziomie, także nasze salta to nam pomogą. Cliff! Cliffie, pokaż mi. Podobno ty masz długi miecz. Tak widzowie mówią, miecz dwuręczny, fuck this shit. I rubinowe ostrze, więc ani to, ani to mnie nie urządza. Chociaż dwuręczny mieczyk nie, bo ja noszę tarczę, to mnie też nie urządza za bardzo. Okej, ale on ma długi miecz. Można go kupić za 2,5 tysiąca, ale jeśli sami go wykujemy, będziemy mieli plus 10 za wykucie i potem jeszcze ostrzenie plus 10. Więc niby jest lepszy, ale mimo wszystko to nie jest to. Chciałbym mieć projekt długiego miecza, żeby po prostu móc go robić. Bo wtedy będziemy mieli o wiele lepsze bonusy. Dobra, do następnego ranka prześpię się, ponieważ tutaj dostałem gdzieś w walce, dlatego nie będziemy ryzykować. Cholera jasna, no niestety. A chwila, czego ja miałem się nauczyć? Miałem nauczyć się otwierania zamków. No dobra, trudno, Cape Dun. Będziemy musieli poszukać tego projektu mieczyka. A w sumie może odbijemy sobie Cape Dun, skoro gram na łatwym. A, będzie taki fajny odcineczek, myślę, że wam się spodoba. Wracam do formy po świętach. Niestety w święta było ciężko. Nie dość, że ciężko je przeżyć, to jeszcze ciężkie były. Wow, co tu się dzieje? Czemu jest taka dziwna mgła? Czy jest noc? Przecież... A nie, może poranek już. Okej. Chodźmy się nauczyć otwierania tych ciężkich skrzyń, dzięki czemu będziemy mogli zrobić teraz fajny ekwipunek z nich, bo jest ileś tam skrzyń i im więcej skrzyń otworzymy, tym lepszy ekwipunek w nich znajdziemy. Wiem, że wy tutaj mi to poleciliście.
Skomplikowane zamki.
Naucz mnie, jak otwierać skomplikowane zamki.
2,5 kafla, ja pierdolę.
A, chcesz się dobrać do kosztowności.
Tyle mamony. No raczej.
Trzymaj wytrych samymi koniuszkami palców. Będziesz miał więcej wyczucia.
Mhm.
Po dźwięku poznasz, czy popychasz mechanizm zamka we właściwym kierunku.
Rozumiem. No dobra, więc dostaliśmy w pizdu... A, 4 punkty jeszcze nauki mamy. Byśmy mogli się nauczyć, jak okradać innych, co może być całkiem dobre. I przydatne. Myślicie, że warto zużyć 4 punkty nauki? W sumie możecie mi radzić oczywiście, ja wiem, że wy tam lubicie to robić, że mi wszędzie, ale okej, mamy teraz te średnie skrzynie, tutaj mnie już przestali lubić w większości goście. Czyli nauczyłem się najważniejszego, tak? Akrobatyki i okradania ciężkich skrzyń. Więc super. Oczywiście za waszą poradą to wszystko zrobiłem. Gdyby nie wy, to bym pewnie nie wiedział w ogóle, jak w tą grę się gra. O, facet. Jak on wygląda? Jaki kos? Ale fajnie. Nie, nie żeby coś, że fajnie, że martwy, ale ciekawie wyglądają ci powieszeni ludzie. Dobra. Chodźmy zrobić rewolucję. Skoro jestem teraz na łatwym poziomie trudności, to będzie pestka. Zapewne, mam nadzieję. Bynajmniej. Okej, tu jest ciężki kufer, który będziemy mogli otworzyć w końcu. Węzel. Zapisujemy grę. I robimy rewolucję, ziom. Mam nadzieję, że teraz to pójdzie jakoś. A, w ogóle pewnie niektórzy z was zauważyli, że nagrywam na nowym mikrofonie.
Człowieku, czego chcesz?
Nie wiem, czy będzie lepszy, czy gorszy, ale będę z niego teraz korzystał. Zakupiłem go. To jest, nawet wam powiem na szybkości, to jest mikrofon Trust Stars Microphone firmy Trust. Jest, no, bardzo porządnie wykonany i tak dalej, ale jakość dźwięków w sumie sam nie wiem.
Odsieli nas bystre. Walczmy. Teraz.
Wydaje się też całkiem dobra.
Na co więc czekamy? Chodź ze mną. Będę walczyć aż do śmierci.
Zobaczymy zresztą. Będę nagrywał, to myślę, że będzie. No, dawajcie orkowie, dawaj na ring. Dobra, dziesiątka. Teraz na orków to się przyda. Okej, myślicie, że będzie ciężko? Pchamy się na hama, siemano. O, rzeczywiście jest łatwiej, ale i tak dostaję wpierdol, dlatego może nie róbmy takiego Leroya. Tutaj. Leroy Jenkins. Dobra. Okej, tego buntownika. Okej, jest mój. Okej, pierwszy cwaniacz. Ja się w tym czasie napiję. Hyc. I dziesiątka, dobra. Teraz będzie o wiele łatwiej, jak widzicie, już załatwiłem jednego. Węzel tutaj też żeś już robi. Ała, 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 dostałem. Ała, okej, bo tu węzel walczył też. Wolę tutaj nie ryzykować zbytnio. Okej, bo frontalny atak nie może być zbyt, znaczy może być zbyt pochopny. Nie wiem w ogóle co powiedzieć zbytnio. On może być trochę, no właśnie, głupi. O, mamy jakiegoś cwaniaka. A, Urkas tu przyszedł, dobra. I Descartes. Dwóch na raz, ziomalów. Okej. Unik. Bijemy, bijemy, bijemy. Okej, jeden padł, teraz drugi. No, z nim będzie łatwiej. Uuu, jaki hit! No teraz na łatwym to jest zupełnie inna gra, panowie i panie moje drogie. Toż to jest od razu lepiej. O, mamy orka. A, było blisko. Co się stało w ogóle? Bezi tam <laughs> się rozejrzał. Matko, kto mnie bije? Zajrzał, <laughs> rozejrzał się po pokoju. Okej, to dość łatwe. Okej, wyjdźmy na zewnątrz. O, mamy jakiegoś cwaniaka.
Oczywiście giną tu wszyscy równo spod naszych rąk teraz. Dobra, Fadi z Lagą umarł oczywiście również. No patrzcie, jak ładnie teraz idzie. Okej, teraz tamtych tarczą się zasłonić lepiej. Ale oni pakują w naszego cwaniaka. Okej, tamten jeden ucieka, czyli najwyraźniej bardzo się na kuszy skupił. No teraz to, moi drodzy, zupełnie inna gra. Teraz rozumiem po prostu, dlaczego chwilowo to jest najlepsze rozwiązanie. Okej, ten w ogóle coś robi.
To twój koniec.
Ty, to są ziomy ze mną! Ale zarąbiście, chłopaki tu mnie wspierają. Fajnie, to mi się podoba, że ten jeden. Okej, Cyrus. No i umierasz. Jak poleciał? Coś się stało? Grube wiksy. O, fuck, mamy jeszcze przeciwnika. Nie zauważyłem cię, orku. Myślałem, że to jeden jakiś z naszych. O, asasyni przyszli teraz. Okej, myślę, że czwóreczka. Wiem, że tymi miksturami szastam, ale spokojnie, starczy mi mikstur, nie musicie się przejmować tym. Olby mnie dziabnął. Bo ktoś tam napisał, że mi zabraknie mikstur, bla bla bla. Spokojnie, moi drodzy, nie zabraknie mi mikstur, naprawdę. Nie musicie się tym martwić. Okej, miecze asasyna mogą być całkiem dobre, chociaż akurat nie jestem pewny. Okej, Buford. Buford również zginie. Teraz to idzie pięknie.
Nie trzeba było ze mną zadzierać.
Dokładnie. Następny poziom! Odwrót! Urk! On jest chyba tym, głównym bossem. Biegniemy za nim. Udało się nam odbić. Chodź tu. Kurwa, nie! On nie może uciec, nie może uciec, nie może uciec! Bezi, biegaj, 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 biegaj! Oj, czekajcie, inwentory. Szybko, oni się powinni zatrzymać, oni się zatrzymują, cholera jasna. Ale nie, bo on ma w sobie na pewno dobre EQ i w ogóle. Cholera jasna, musimy go złapać. Ja tutaj potem wszystkich zgarnę, ale szybciej, gonimy gościa. Gdzie on pobiegł, gdzie on pobiegł, gdzie on pobiegł? Kurde, bo jak mi ucieknie, to będzie do dupy, no. Seruk mnie lubi, to fajno. Ale teraz gdzie on uciekł? No nie, naprawdę? Zwiał? Fuck. No kurde, niemożliwe. Gdzie on uciekł w ogóle? No i zwiał chyba. Chociaż powinni się gdzieś kręcić w okolicach. Ci orkowie. Ech, do dupy, cholera jasna. Nie będzie lota z niego. A myślę, żeby był całkiem fajny. Kurde, no, smutłem teraz, powiem wam, że myślałem, że się nie odwrócą tak szybko, że ja tutaj ich wykończę.
Całkowity sukces.
O!
Cape Dun jest wolne.
No, propsy.
Dziękuję, obcy. Wspomnę cię w swych modlitwach.
Dobra, dobra, ci.
Weź to. Pomoże ci w podróżach.
Pomoże ci w podróżach, dzięki. Dwie mikstury leczenia. Cio, idę teraz lota zdobyć z góry. Ej, no ale do dupy! Nie dostałem od tego bossa. Smutłem, bo kurde, jakbyśmy mieli z tamtego gościa, a on na pewno miał przy sobie jakieś fajne rzeczy. A teraz gdzie ja gościa znajdę? O, ten w ogóle wisi w powietrzu, spoko. Gdzie ja teraz gościa znajdę? Nie mam pojęcia. Okej, teraz pozbieram wszystko z nich. Dobra, teraz noże. I tak dalej. Nie no, po prostu masakra, masakra. Mam nadzieję, że nie miał nic sobie cennego. Możecie w sumie napisać, co mógł mieć, żeby nie było. Cholera, no nie spodziewałem się, że w pewnym momencie zrobi odwrót. To było trochę dziwne, po pierwsze, a po drugie, no i chociaż dziwne może nie, ale no nie mieli szans praktycznie z nami, najlepsi ziomale. O, półtora ręczny. Może zużyty, ale może być lepszy od naszego nawet. Okej. A właśnie, ja widziałem gdzieś tam młot, znaczy nie młot, tylko ten.
Do ostrzenia, jak to się nazywa? Nie wiem, oszczałka jakaś? Nie. Do ostrzenia, właśnie takie coś, osełka, właśnie osełkę. Widziałem wcześniej. Dlatego może tam było jakiś kowal i może on jednakowoż nie był po stronie tych tutaj cwaniaków, tylko po naszej. Okej, kuferek nie ma.
Nie ma tu nic więcej.
Dobra, więc mamy teraz kufer normalny. Ciężka skrzynia.
Potrzebuję wytrychu.
Nie mamy wytrychów?
Potrzebuję wytrychu.
O mój Boże, bezi. Jaka bieda, jaka bieda. Udało się nam na szczęście zrobić. Zapis oczywiście szybciutki zrobimy. Odbiliśmy. To co? Myślę, że teraz się wzbogacimy, ale nie mamy wytrychów. Jak to się mogło stać? Będę musiał kupić parę. Zapewne. A może tutaj cwaniak na dole będzie miał coś do kupna? Phil?
Dzięki tobie. Do zobaczenia.
A.
Uważaj na siebie.
Dobra, czyli on nic za mnie powie już więcej. No to szkoda. Okej, a Seruk. Naucz mnie, opowiedz o więcej.
Opowiedz mi więcej o złodziejach.
Jesteśmy wszędzie i nigdzie.
Zawsze... A, chyba już to słyszeliśmy.
To mi.
Prawda.
Zostałem złodziejem. Jak rozpoznać któregoś z was?
<laughs> Takich jak ja rozpoznasz, zadając właściwe pytania.
Rozumiem.
Takiej właśnie odpowiedzi się spodziewałem.
Okej. On może nas uczyć dalej, więc bardzo dobrze. Tutaj, czy jeszcze ten tutaj cwaniak coś? Chyba nie. Wspomniał o nas w modlitwach, ale nic więcej. Czemu wy, chłopaki, pracujecie? Jesteście już wolni, nie jesteście niewolnikami. Nie musicie tego wszystkiego robić. Węzel.
Przeklęci orkowie.
No.
Cape Dun jest już wolne. Ty również.
Dziękuję. Gdyby nie ty, na pewno by mnie zabili.
Pewnie tak.
Dalej będę wzmacniać tutejszy ruch oporu.
Ja również.
Każde odbite miasto zwiększy moc naszego króla. I jeszcze jedno.
Mhm. O.
Jeśli ruszysz kiedyś do Montery, poszukaj wilczej jaskini na południe od miasta.
Na południe Montery.
Znajdziesz w niej miecz, który mnie nigdy nie zawiódł.
Wow.
Ukrywałem się tam, zanim Gamal mnie uwięził. Nie pożałujesz, jeśli mi go zwrócisz.
Okej. Mhm. Dobra, możecie mi napisać, gdzie ten mieczyk, skoro jest taki niepokonany i w ogóle ten miecz, to myślę, że jest warty zachodu. Okej, czy ja teraz mogę przejrzeć te skrzynki? Bez jakichś większych tutaj narażania się większości ludzi? Chyba tak, bo teraz pozabijałem wszystkich tych złych. Więc myślę, że nie będzie miał do mnie tutaj wyrzutów za to, że zbieram pieniążki. Okej, tutaj ci asasyni mieszkali. Oni tu też mieli kuferek. Fiolka, czarny robar. A, nie byli jacyś zbytnio bogaci. Okej, tu już chyba obgrabiłem i tak to miejsce. A chwila, chyba powinienem móc zrobić jakąś miksturę życia bynajmniej. Bo tutaj mi ktoś pisał. Znaczy, no, my tutaj z kuzynem w sumie braliśmy już, robiliśmy miksturki przy tym stole, ale... O, mogę 4 zrobić, więc myślę, że to warto. A czekajcie, czego mi brakuje? Fiolek, 5 fiolek i wody mi brakuje. Więc spoko, okej. Pędzimy w takim razie, jeszcze tutaj obrabujemy to wszystko. Okej, tutaj siedział ten cwaniak, jak widzicie, już go nie ma. Cholera jasna, okej, woda, o, patrzcie, ogłuszacz, wytrych.
Na początku krainę tę zamieszkiwali koczownicy i wieczny wędrowiec wskazał im drogę.
O, wytrych. Koczownicy. Mhm.
Wiedza, plus 3, to miłe. Okej, Bezi trochę się dokształcił, jak widzicie. Okej, kolejna fiolka, jakieś miksturki. Od razu możemy sobie skoczyć, oczywiście zrobić tutaj mikstury. Oczywiście zrobię, chociaż nie, mamy 23, to może następnym razem, a nie, dobra, i tak pomyliłem domy po drugie. Kociołki, ławeczki, czy coś jeszcze tutaj? Co myśmy tu? O, kuferek przegapiliśmy. Ognista woda. O, miecze, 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 miecze. O, ale Bezi coś świruje. Okej, ale co z tego, że miecze? Pieczeń, chleb. Okej, zbieram wszystko. Pieczeń, dawaj pieczeń. Okej, i co? To wszystko, co mogliśmy tu zabrać? Tu chyba kowal kiedyś mieszkał. Czekajcie, tu jest jeszcze wejście na górę. Na górze myślę, że będzie jakiś magazyn. A, nie myliłem się. Nie, Bezi, nie chciałem, żebyś tego robił. Chciałem wyjść stąd. Szybciej będzie po prostu prawym kliknąć. Oczywiście.
Nic, nic tu, nie ma tu nic więcej.
Tak, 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 już nic nie ma, nie ma. Patrzcie, ile różnych rzeczy dropnęliśmy. Możemy iść spać, ale nie będę tego robił, bo nie wiadomo. Wolę obgrabić wszystkie domy teraz, niż później mieć przerąbane, żeby ktoś mnie ganiał z siekierą za to, że rabuję mu skrzyneczki. To jest wkurzające po pierwsze, a po drugie tylko, kurde, człowiek traci tyle luta. Patrzcie, ile tutaj rzeczy w tych skrzyniach. I teraz nie muszę każdej otwierać, tylko kliknę prawy przycisk myszki i już mam skrzyneczkę. O, chyba SMS przyjdzie do mnie. Okej, przyszedł SMS. Mam nadzieję, że nie pipczało wam w tym. Jezu, wystraszyłem lampy jakieś. Myślałem, że tu stoi jakiś przeciwnik, czy jeszcze ktoś. Okej. Dobra, magazyn jeszcze. O, w magazynie może być dużo ciekawych rzeczy. Skoro już tego magazynu nie pilnuje ten ork, zobaczmy. Czy są tu jakieś skrzynie w ogóle? Naprawdę? Nie ma nic. No co wy, magazyn bez żadnych itemów. Beznadziejnie. Nie podoba mi się ten magazyn. Idziemy stąd. Okej, czy coś jeszcze tutaj? W tym domku obgrabiliśmy? A nie. Dobra, kuferek, chleb i kuferek. Uuu, tutaj dużo było. Pochodnia, tak, tak, tak. Phil tu nas lubi. Na górze... A, na górze jest skrzynia. Wytrych zdobyliśmy przed chwilą, także mogę ją teraz otworzyć. Szkoda, że mi zdjął tam ten boss. Żałuję tylko tego. Za chwilę będę mógł kończyć odcinek. W sumie zrobiliśmy dość dużo. Odbiliśmy tą Monterę Cape Dun. Ale kurde, widzicie? Na tym poziomie jak fajnie. Od razu mi się przyjemniej gra. Naprawdę zyskałem taką jakąś chęć do nagrywania tego Gothica z powrotem. Dobrze, ciężka skrzynia. Łuk asasyna. O, w kurwełę, ładny. Mikstura przemiany i srebrny kielich i tak dalej. Opłacało się nauczyć ciężkich skrzyń otwierania. Dobra, ludziska. W następnym odcinku stajemy się bogaczami. Będziemy mieli pieniędzy jak lodu. Kupimy sobie najlepsze itemy i będziemy mogli ruszać dalej z fabułą. Czyli raczej już udamy się do stolicy albo chociaż w jej stronę. No i dzięki, że obejrzeliście ten odcinek. Mam nadzieję, że na nowym mikrofonie będzie się sprawdzał ładnie i w ogóle. Ja jestem Robin Skateboard, tak jak sami doskonale wiecie, i zapraszam was już teraz do kolejnego odcinka i pamiętajcie komentować i łapkować ten. Jeśli obejrzeliście do końca, to możecie napisać, że Robin, jesteś super i więcej takich odcinków. <laughs> Haha, dobra, na razie papa, trzymajcie się, cześć.